Onet Audio.
Wspomniałaś o czymś, co jest, wydaje mi się, niezwykle istotne. O tym, że Prawo i Sprawiedliwość teraz wszelkimi metodami będzie próbowało obniżyć poparcie nie tylko dla Koalicji Obywatelskiej, bo to wydaje się już niemożliwe. Natomiast dla Trzeciej Drogi i Lewicy. Ja mam wrażenie, że elementem takiej kampanii jest między innymi to, że Jarosław Kaczyński kilkukrotnie ostatnio powtarzał, że Rafał Trzaskowski, z którym rozmawiałaś ostatnio i to jest okładkowy nasz tekst Newsweeka w tym tygodniu, jest politykiem Lewicy. Mam wrażenie, lewakiem, ale takim stuprocentowym.
Lewakiem.
Mam wrażenie, że to dokładnie o to chodzi, że Jarosław Kaczyński mówi elektoratowi Lewicy, wyborcom Lewicy, po co będziecie głosować na Lewicę, jak macie tutaj takiego turbolewaka i możecie sobie zagłosować na niego. Co to ma sprawić? Że elektorat Lewicy powie, no może rzeczywiście lepiej głosować na większego, jak my tutaj mamy tego Trzaskowskiego, który jest taką lewicą, no to wtedy Lewica zjeżdża pod próg.
Oczywiście, masz rację. To jest właśnie granie.
Jak my się ładnie zgadzamy.
Tak, zgadzamy się bardzo. To jest nasz pierwszy wspólny program i bardzo się zgadzamy. To
A normalnie to tak nie jest, proszę państwa.
Tak, normalnie właśnie raczej polemizujemy, natomiast, ale w tej kampanii się zgadzamy.
Tak.
Ja, ja też uważam, że Kaczyński bardzo y, uważnie czyta sondaże.
Mhm.
Oni prowadzą bardzo przemyślaną kampanię. Zresztą jak zawsze my możemy się śmiać z tego, że Kaczyński mówi, że tutaj nagrywa filmik, w którym odbiera wymyślony telefon z ambasady Niemiec i mówi, że tutaj Tuska już nie ma. Ale to właśnie działa na ten twardy elektorat PiSu. I teraz granie takie, że głosuj, po co macie marnować swój głos, jak ta lewica jest tam gdzieś na granicy progu, że mogą spaść pod próg, lepiej zagłosujcie na w Platformie też macie lewe skrzydło tego Trzaskowskiego, tego lewaka i może a nuż się uda tak obniżyć poparcie dla lewicy, żeby PiS miało powtórkę z dwa tysiące piętnastego roku. Ale to świadczy też o jednej rzeczy, że oni wcale nie chcą się dogadywać z tą Konfederacją, że też zaczęli się już bać Konfederacji, że Kaczyński właśnie próbuje powtórzyć manewr z dwa tysiące piętnastego roku, że przy niewejściu jednej z mniejszych partii on może uzyskać samodzielną większość w Sejmie, bo on widzi, że Konfederacja była trudnym partnerem i że może być tak, że Konfederacja być może wcale nie będzie chciała dogadywać się z PiS-em, ale na przykład będzie wolała się dogadywać ta część wolnorynkowa z Platformą Obywatelską. Więc Konfederacja może być bardzo niepewnym partnerem, a na pewno już będzie to oznaczało chaos w parlamencie, bo proszę Państwa, na początku tej kampanii było jasne, i to też wynikało z moich rozmów ze sztabowcami, że oni grają na Konfederację, na to, żeby ona była ich partnerem koalicyjnym po wyborach. A teraz nastąpiła właśnie ta zmiana, o której ty powiedziałaś, że oni grają już o to, żeby zepchnąć Lewicę pod próg, żeby też ten Trzaskowski, który jednak jego retoryka jest dużo mniej konfrontacyjna niż Donalda Tuska. On jest taki wspólnotowy, w tych swoich wiecach wzywa do tego, żeby Polska właściwie, że, że to jest, że to są wybory o wolności, o przyszłości, czyli nie mówi o rozliczeniach, ucina ten temat, mówi oczywiście rozliczenia niech będą, ale skupmy się na tym, na ekologii, na tym, co jest ważne dla młodego pokolenia, czyli on idzie bardzo do centrum.
Mhm.
Do tego elektoratu niezdecydowanego. Mówi, z badań Platformy zresztą wynika, że Trzaskowski dużo lepiej wypada niż Tusk w takiej miękkiej konfederacji i wśród kobiet.
Mhm.
Więc oni może walczą o ten elektorat i Kaczyński zna doskonale te różne przepływy, badania, oni mają wszystko bardzo precyzyjnie przebadane. I widzi, że Trzaskowski jest tak naprawdę no, poważnym konkurentem co do głosów i, i dlatego próbuje go zdyskredytować, zniechęcić ten elektorat niezdecydowany do głosowania na niego.
To jeszcze nie koniec. Drugiej części tego podcastu posłuchasz tylko w aplikacji Onet Audio.